Jeśli chodzi o cały program lęgowy, to trzeba wziąć pod uwagę szerszy zakres czasowy i stosować suplementację troszeczkę wcześniej. Chodzi tutaj o to, że matka musi być dobrze przygotowana do tworzenia żółtka oraz skorupy jaja i tutaj tą suplementację trzeba też odpowiednio ustawić. Też rozmawialiśmy właśnie w tej kwestii, że jest to zauważalne w takim aspekcie, że pierwszy lęg jest dobry, natomiast następne są słabsze i to sugeruje, że jeżeli matka jest lepiej przygotowana, czy normalnie przygotowana do pierwszego lęgu, jest ono pewnym obciążeniem dla organizmu. Każdy następny jest ponownym obciążeniem. Jeżeli pewna pula minerałów i witamin w organizmie matek zostanie wykorzystana w pierwszym lęgu, no to już niestety ta pula jest wyczerpana do następnych i te następne lęgi po prostu są słabsze. To, co jest istotne z praktyki mojej, to przede wszystkim walczymy tutaj o suplementację związaną z budowaniem skorupy, czyli jest to mineralizacja całej skorupy, preparat mineralny <clears throat> oraz AD3EC kalcium. Dlaczego te kompleksy? Witamina D3 jest bardzo istotna, jeśli chodzi o gospodarkę wapniową organizmu. Jeżeli jest niedobór witaminy z grupy D, jest blokada wchłaniania wapnia, czy jej upośledzenie wchłaniania wapnia do kości. A to jest istotna sprawa, dlatego że one są, że tak powiem, ostatnim rezerwuarem wapnia. Jeżeli czegokolwiek brakuje w paszy, to właśnie skorupka zaczyna czerpać z kości. Jeżeli nie uzupełnimy tych niedoborów, no to właśnie następne lęgi już będą miały problem z jakością. Mówię tutaj o skorupie.